Napisem PP, czerwono-białe, być może za chwilę realizator to pokaże.
I mam wrażenie, że to jest wiara w tego człowieka, żeby ten bieg wygrał, bo cały stadion zamilkł po tym 14. wyścigu. Cały stadion jest w konsternacji, oczekują, tak jak właśnie ta przed nami drużyna Wilków Krosno, co się wydarzy w tym 15. biegu.
No to kto? Zielona Góra czy Krosno? Krosno czy Zielona Góra? 15. wyścig o wszystkim decyduje. Protasiewicz, Milik, Tungate, Lebiediew. Zróbcie to, co do was należy. No i kto najlepszy? Protasiewicz, chyba on na pierwszej pozycji, a za nim kto? Czy Wilki z Krosna? Tungate blokowany i teraz remis, który premiuje Wilki Krosno. Krosno szaleje, Protasiewicz na prowadzeniu, ale za nim dwójka zawodników z Krosna jeszcze próbuje się napędzać tutaj Tungate, który jest na ostatnim miejscu, a Krośnianie na drugim i trzecim mają chyba teraz awans. Tungate i Milik. Między tymi zawodnikami wyjaśni się, kto będzie miał Ekstraligę, ale chyba Wilki Krosno po raz pierwszy w historii tego krośnieńskiego żużla będą mieli chyba, podkreślam chyba, bo Tungate nie odpuszcza. Tungate będzie szarpał się z Milikiem. Za chwilę ostatnie okrążenie. Krosno szaleje, Zielona Góra będzie płakać. Ostatni łuk za chwilę, jeszcze jedno okrążenie. Protasiewicz na prowadzeniu, a Tungate będzie szalał, będzie próbował wyszarpać Milikowi trzecie miejsce. Nie wyszarpie, a więc jednak Wilki Krosno w Ekstralidze 2023. Tak to się właśnie dzieje. Wilki Krosno, Zielona Góra w pierwszej lidze. Smutek, łzy Falubazu, radość Celfastu Wilków Krosno, które po raz pierwszy w historii awansują do PGE Ekstraligi. Protasiewicz wygrywa ostatni wyścig w karierze, ale to jest smutna, pyrrusowa wygrana kapitana Falubazu, który przejeżdża teraz obok uradowanej ekipy krośnieńskiej Watahy, a tak będzie płakać Zielona Góra dziś, bo na stadionie ponad 10 tysięcy kibiców na pewno ze łzami będzie opuszczać zielonogórski stadion, a tak się przepięknie cieszy zespół krośnieńskich Wilków, które dziś tutaj obroniły 10-punktową przewagę z pierwszego meczu, przegrały krośnieńskie Wilki różnicą 8 punktów i krośnianie z Zielonej Góry 700 kilometrów. Jaki to będzie przepiękny i radosny powrót. Jak smutna będzie teraz Zielona Góra. Taki jest sport, szanowni państwo. Tak jak mówiliśmy przed 15